Spytać, czy jeżeli byśmy się tutaj zainstalowali w obecności gitary, to czy byśmy zrobili tu interes, biznes w Rumunii.
Pytanie, czy umiesz grać na gitarze?
Jeszcze nie, ale to jest kwestią czasu. Nie ma problemu, jak będzie trzeba, będą dzięki, będzie biznes, to się nauczę. Kein problem. A czuję, bo tu jest strasznie duży ruch, że tutaj byśmy się dorobili.
No problem tylko w tym, że tu nikt nie staje.
Jak, jak ty nazwał ten problem? Że nikt nie staje, tak? No jak wszyscy stają? Każdy jeden. Trzeba by z gitarą podejść do okienka po prostu, stanąć koło pani. <laughs> Wsadzić gitarę w przednią szybę i tak. Pa, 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 pirobidaj, pa, pa, pirobidaj. Poszłoby. Powiedzielibyśmy, że to jest taki taks obowiązkowy. Że trzeba jednego rubla dorzucić do gitarzysty. Oprócz autostrady. Będą e, szczęśliwie puteszestwować.
Chyba Rona.
No Rona, Rona. Może być Rona, może być żona. Wszystko jedno.
Byleby kasa była.
No, dziengu.
I budżet jest szczęśliwy,
Budżet jest szczęśliwy.
to pożegnaj się teraz.
Cios.